Nitro, dlaczego pominął Gimpera i słowo, słowo klucz zgrzyt. Co mam i wiem, co mówię. No. Mam dowód na to, że wszystkich was Krzysztof Stanowski, największy polski hipokryta, okłamał. Największe osiągnięcie Stanowskiego. Medialne zdominowanie, no idioty, no idioty Marcina Najmana, więc co to za sztuka jest medialnie górować nad idiotą? Toleruje kogoś takiego przez rok ponad, a jednocześnie ugania się za jakąś epizodystką z Bollywood i niszczy, to jest mizogin, niszczy życie y, naprawdę dziewczynie, która nikomu żadnej krzywdy nie zrobiła.
Cześć, Aleksandra Florczak, wraz ze mną pan Jacek Murański, witam.
Cześć, dobry wieczór.
Panie Jacku, Paweł Jóźwiak na początku zajął miejsce przy mikrofonie i no, powiedział mocne słowa w pana stronę. Co pan o tym sądzi, w takim zachowaniu?
Znaczy, to pozuje, no, pozuje na, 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 na tego, kim nie jest, no bo facet ma... Najpierw przede wszystkim, tak, bo widzę, że opowiada tam o mnie jakieś idiotyzmy, że mam sześćdziesiąt lat, no to niech sobie będzie. Jak ja mam sześćdziesiąt, to w takim razie on ma, on ma pięćdziesiąt sześć, bo, bo jest między nami tylko cztery lata różnicy. No nie, no ja mam pięćdziesiąt trzy, on ma czterdzieści dziewięć, ja rozumiem, że, że, że się tam się ma ten syndrom wieku średniego, na, na, chce się wy, wymładzać na siłę, ale no, e, no co mogę powiedzieć, no próbował mnie uderzyć z głowy, no jest akcja, jest reakcja, no. Nie wiem, czego się spodziewał, że ja będę patrzył biernie i jak będzie mnie, jak będzie mnie tam wbijał w ziemię, poniżał, no nie, no. Drugi raz numer na Zadorę nie przejdzie, bo e, normalnie powinienem wtedy zareagować e, od razu z Zadorą. No ale no, nie, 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 nie sądziłem, że można być aż tak bezczelnym, jak, jak to, co zrobił Zadora, gdzie mnie odepchnął. No więc Jóźwiak jako, jako kumpel Zadory myślał, że powtórzy drugi raz sam numer, no nie. No to się bardzo zdziwił. Ja już nie wiem, czy tam chyba w zęby nie poszło, bo by te bułgarskie rysówki by się wysypały.
Też poszły w pana stronę takie słowa, że jest pan dziadkiem. To też do wieku było jakby...
Chamstwo, zwykłe buractwo, no, no ale co tutaj mówić, no to dostał pięknym za nadobne, no.
Czy jest opcja tego, że będzie jeszcze kolejna walka z Pawłem?
Nie, no ja bym go zlał bardzo chętnie, bo tam numer jest taki, do walki z nim, no wrócimy do tego po dwudziestym pierwszym, ja nie chcę teraz na zapas opowiadać, bo w tej chwili ja jakby te moje sparingi z Krzyśkiem Rytą, z, z zawodnikiem Gromdy, to już jest taka normalna, już jest solidna awantura. Eee, do, do walki z Jóźwiakiem podchodziłem po bardzo poważnej operacji, bardzo rozległej, e, po rekonstrukcji więzadła prawej, w prawym łokciu, po, po, Poprze- to, to, to nie było tego więzadła, więc ono musiało być, najpierw ścięgna były pobrane, był pobrany mu materiał, były, przy, były cztery przyczepy prostowników e, też przyszywane, dwa, dwa były naderwane, dwa zerwane. To, to nie, nie chcę teraz się nadmiernie tłumaczyć, ale jakby zoba- widzowie zobaczą, jak się przejdę po tym, po tym starym wiewiórze. I wtedy, no taki rewanż oczywiście, gdzieś mi tam siedzi ten Paweł, no ma silny cios, tego to trzeba mu przyznać, ale drewniany jest niesamowicie, no jakby w awanturę wejdziemy, to, no to zobaczymy, jak się skończy. No drugi raz, dru, drugi raz się nie wchodzi do tej samej rzeki. Już raz mnie tą głową tam próbował zdominować. Myślał, że drugi raz będzie mógł, no to dostał pięknym za nadobne, co mogę powiedzieć.
Maciej Wiewiórka, y, mówi pan, że będzie łatwym y, przeciwnikiem. Y, z czego to wynika, że jest pan tak przekonany?
Hmm. No jestem przekonany, ja się, ja się pod prawdziwego konia szykowałem, tak, bo pod się e, z Federacją Prime w czerwcu dałem ofertę na tą walkę, która miała się odbyć teraz w październiku ze strachem.
Kurwa, nakrzywdziłem.
Więc to, no to jest koń, to jest sterydowy koń, sto dwadzieścia cztery kilo, więc jakby też na pewno nie można mu, jednego mu nie można odmówić. Nie można... To jest gość pozbawiony właściwości honorowych, ale jednak no, zawzięty jest, co pokazał w walce z Popkiem. Więc no ja się szykuję, ja się, no, naszykowałem się na, na, do zupełnie kogoś innego, szykowałem się na konia, na dostaję Likaona, ale Likaony też się potrafią odgryźć, więc ten e, Maciek jest o tyle i przekonało mnie to, że pomyślałem sobie, że fajnie można skrosować walkę z jednym wiewiórem, a potem przejść płynnie na drugiego. No.
Właśnie o to chciałam zapytać, dlaczego, skąd w ogóle pomysł na to, żeby zawalczyć z Maxem?
No stąd pomysł, ponieważ Maciek Wiewiórka użył takiego sformułowania, że ja jestem tylko w jego rękach tępym narzędziem do jego kariery. I pomyślałem sobie, że, że y, takie historie lubią spełniać, ale odwrotnie. I co to będzie, jeżeli ja w ostrej awanturze bym y, pokonał bądź znokautował jego syna, podwójnego mistrza fejmu. Dodatkowo ma dwadzieścia osiem lat ode, ode mnie młodszego. I no, pomyślałem sobie, że sam tego chciałeś, Grzegorzu Dyndało, no, nawiązując do słynnego, do słynnego przysłowia.
Natomiast ja przejdę do kanału sportowego, bo na Zadymie powiedział pan, że z ama- jakby uderzenie w Amadeusza przez Krzysztofa Stanowskiego spowodowało, że postanowił pan zadziałać, żeby kanał sportowy zerwał współ- współpracę z Krzysztofem Stanowskim. Czy faktycznie tak było, czy, czy to po prostu przypadek i w tym samym czasie akurat to się wydarzyło?
Nie, nie mam przypadków. Krzysztof Stanowski skłamał swoich widzów, ponieważ gdy wyszła ta awantura z gościem, który pochwalał zachowania, obrzydliwe zachowania wobec dwunasto-, trzynasto-, czternastoletnich dziewczyn, No, tak naokoło o tym powiem, gość, jeżeli ty przybliżę widzom, gość, bliski współpracownik Stanowskiego, nagrywał takie materiały, gdzie zachwalał do aktu właśnie z tymi dziewczynkami i do, w trakcie tego aktu do defekacji. Ohydne, obrzydliwe. No właściwie nie, nie ma, nie ma, nie ma słów, którymi można by opisać takiego typa, który takie ma, coś takiego może w głowie, nawet w formie rzekomo żartu wytworzyć. I uwaga, Stanowski, Stanowski skłamał, znaczy sam wpadł w pułapkę, bo ponieważ, znaczy w wyniku tego, że ta historia wypłynęła, o, wypłynęła, no, szambo wybiło, to stracili najpierw dużego sponsora Liptona, potem, potem, potem Sharp się od niego odwrócił. I na czym polega historia ze Stanowskim? Otóż Stanowski, kiedy odsunął tego gościa z tego kabaretu z dupy za te zachowania wobec tych dziewcząt trzynasto-czternastoletnich, to zapytany przez, złożył oświadczenie, w którym napisał, cytuję, o sytuacji tej dowiedziałem się dopiero w październiku dwudziestego trzeciego roku. Otóż Krzysztof Stanowski was wszystkich okłamał. Posiadam dowody na to, że o działalności swojego współpracownika Krzysztof Stanowski w październiku, pierwszego października, ale dwudziestego drugiego roku. Czarno na białym mam, że o wszystkim i przez rok tolerował P D F-a u swojego boku, czyli to, na podstawie czego sponsor Lipton zerwał z nim współpracę, to Stanowski wiedział już rok wcześniej, nie kilka dni wcześniej, rok wcześniej. Święte oburzenie e, wywołał rzekomo u niego materiał, który, z którym został zapoznany rzekomo w październiku dwudziestego trzeciego roku. Otóż nie, rok wcześniej wiedział. Typ, typ mając taki... Ma, teraz jaka to jest, jaka to jest obrzydliwa hipokryzja. Gość taki jak Stanowski, e, mając taką wiedzę o, gość, o tym, o tym, o tym, o tym właśnie, tym, że robił takie obrzydliwe rzeczy z, wobec dziewczynek kilkunastoletnich, mając taką wiedzę, toleruje kogoś takiego przez rok ponad, a jednocześnie ugania się za jakąś epizodystką z Bollywood i niszczy, to jest mizogin, niszczy życie naprawdę dziewczynie, która nikomu żadnej krzywdy nie zrobiła. Uważam, że przeprowadzał na tej, na tej Klaudii, yy, Klaudia, tak? Klaudia.
Natalia Janoszek.
Natalia, przepraszam, na Natalii Janoszek przeprowadzał publiczną egzekucję medialną. Więc coś, a jednocześnie tolerował, tolerował gościa, który wobec dziewcząt Robił naprawdę no, rzeczy za, za, no, te, dla wszystkich tych wielbicieli Stanowskiego. Jakie jest największe osiągnięcie Stanowskiego? No chyba te połączenia telefoniczne z fryzjerem, to jest jedno i to śpieją nad jego intelektem, nad rzekomo tam jakiś tam szczególny intelektualista, bystrzak. Jego największym osiągnięciem jest medialne zdominowanie no idioty, no idioty Marcina Najmana, więc co to za sztuka jest medialnie górować nad idiotą? Czy w dyskursie, czy w jakichś punchach, no przecież to żadna sztuka. Więc to są jego dwa największe osiągnięcia.
Jeszcze ostatnia y, sprawa, y, Gimper. Też y, mówił pan o tym, że y, ma dowody na to, że y, jakieś niepokojące rzeczy by się działy z, z Tomaszem Działowym.
Tak, no dlatego już Gimper, Konopskyy, Konopskyy e, miał wiedzę o, o, tym, e, o tym materiale, o tym, o tym, co wyczyniał Gimper. Ja mówię dowodowo, bo wiedzieć to mógł sobie jako youtuber wiedzieć bądź nie wiedzieć, ale ja mówię dowodowo miał wiedzę od lipca dwudziestego trzeciego roku. Na podstawie tej samej wiedzy, z której Gimper nie zrobił użytku, mało tego, nie Gimper, Konopsky nie zrobił użytku, mało tego, wyróżnił Gimpera w materiale tym Pandora, Pandora Gate w stopce redakcyjnej, złożył mu podziękowania. Na podstawie tych samych materiałów Bank Millennium, gdy dostał te materiały, to w ciągu godziny usunął, odciął się od Gimpera, od współpracy z nim. A więc żaden szeryf, tylko obłudnik i hipokryta. Ale teraz nie będę wszystkiego od razu wyrzucał, bo znam powody, jak wrócimy do rozmowy po dwudziestego pierwszego października, to znam powody, dla których Konopskyy tak zrobił, czyli pominął, pominął Gimpera, pominął Nitro, a, tylko tyle, żeby tu kropki kropki ludzie połączyli. Ogromne znaczenie dla tego nie zrobił Konopskyy, a, a powinien zamieścić Gimpera w swoim materiale, a zrobił zupełnie odwrotnie, czyli zamieścił go w stopce z podziękowaniami. Ma tutaj duże znaczenie y, słowo zgrzyt. Podcast zgrzyt. Tylko jak będą sobie mądrzy, to e, widzowie to sobie wykropkują, jeżeli będą na tyle wnikliwi. Natomiast tutaj tkwi tajemnica. Dlaczego pominął Nitro? Dlaczego pominął Gimpera? E, I słowo, słowo klucz zgrzyt.
Dziękuję, panie Jacku, za rozmowę.
Dzięki.